Cześć, z tej strony Peter. Chciałem wam pokazać moje samochody na Speedzie od klasy S do klasy D. Przed nami mój Porsche 911 GT3 RS. Jest w klasie S. Mam w nim trzy części Ultra i trzy części Pro. Idziemy dalej. Mój Ford Mustang Boss 712 jest też w tej klasie S. Może zostanie wymaksowany maksa do 1000. Mam w nim trzy części Ultra i trzy części Pro. Idziemy dalej. Lexus LFX. Mam w nim trzy części Pro i trzy części Ultra. Tak wygląda. On też został zmieniony. Wygląd też został zmieniony na lepszy, przemalowany. I teraz Audi R8 Ultra LS Ultra. Zobaczymy, jak się wczyta. No, pojawi się, pojawi. Tak wygląda, o. Wrzuciłem mu tablicę Supercar i płomienie neonu. Mam w nim cztery części Ultra i dwie części Pro. Idziemy do klasy A. Mam w nim BMW M3 GTR S46. Mam w nim trzy części Ultra i cztery części Pro. Idziemy dalej. Moje Lambo też zostało przemienione kolorystycznie. Mam w nim trzy części Ultra i trzy części Pro. Dalej Chevrolet Corvette Cross C06. On też został przemalowany. Tak wygląda. Mam w nim cztery części Ultra i dwie części Pro. Idziemy dalej. Pagani Zonda F. On został wymaksowany w klasie A, S. Został wymaksowany w klasie A. Mam w nim same części Pro, bo wymaksowałem go na klasę A. Idziemy dalej. Chevrolet El Camino. Jeszcze wczyta nam. Teraz został pomalowany. Mam trzy części Pro, jedną Pro, mam w nim trzy części Ultra, jedną Pro i dwie części tuningowe. Idziemy dalej. Lamborghini Countach. On też został przemalowany.
Na inny kolor. Mam nim 4 części Ultra i 2 Pro. Idziemy dalej. Mazda RX-8. Mam w niej 3 części Ultra. To się nam pojawi. 3 części Pro i 3 części Ultra. Tak wygląda. O. Idziemy dalej. R8 42 FFS Quattro. Tak wygląda. Ja go nie zmieniałem, bo nawet praktycznie nie używam już. Ma dwie części Ultra, 4 części Pro, 3 części Pro i jedną wyścigową. Idziemy dalej. Lotus Elise. On ma 4 części, 3 części Ultra i 3 części Pro i jedną wyścigową. Tak wygląda. Idziemy do Mazdy. W niej mam 3 części Pro i 3 części Ultra. To było A. Idziemy do B. Nissan Skyline GTR V-Specs R32 czy R34. Tak wygląda. Mam dwie części Ultra i dwie części Pro. Toyota NR2. Mam w niej trzy części Pro, dwie części Pro i trzy części Ultra i jedną wyścigową. Ona też została przemalowana. Nissan 350 Z33 wersja Underground 2. Mam w niej trzy części Ultra i trzy części Pro. Idziemy dalej. Toyota Supra. Ona też została przemalowana. Mam w niej trzy części Pro i dwie części Ultra. Mitsubishi Lancer. On został przemalowany na wersję z Most Wanted, tej pierwszej wersji. Mam w niej cztery części Ultra, jedną wyścigową i jedną Pro. Idziemy dalej. Audi A1 Club Sport Quattro. On też został przemalowany. Mam w nim same części Pro. Lexus ES V. On ma cztery części Pro i dwie części wyścigowe. To jest zwany serwer. Ja go przemalowałem na czerwono-czarno. Idziemy dalej. Mam nim Porsche Cayman S wersja Most Wanted.
Typ plastik. Mam dwie części Pro i pozostałe części wyścigowe. Lecimy dalej. Ford Crow, Victoria, Lecimy. Mam dwie części Pro i to jest. Dwie części Pro i pozostałe części mam wyścigowe. Teraz przechodzimy do C. Mam tutaj swojego Volkswagena Scirocco. Ma cztery części Ultra, jedną wyścigową i jedną Pro. Dwa Ultra była STI. I mam same cztery części Pro i dwie uliczne. Tak wygląda Dodge Charger RT. Ma trzy części Ultra i dwie, cztery i trzy części Pro. Na skalę 2000 RSR w klasie to w klasie C. Mam nim same profesjonalne. Idziemy dalej do D. Tutaj mam dwa samochody tylko. Mam Pontiaca Saltine GST. Mam jedną część Pro i ostatni Nissan Silvia. Mój ostatni zakup. Jeszcze planuję zakupić jeszcze Nissana GTR R35 Fastback. I mam same części, jedną część, dwie części Pro i pozostałe uliczne. Myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Ja będę się z wami żegnał. Do zobaczenia w pozostałych filmikach. Cześć!